Można było w Polsce wprowadzić podatku antyspekulacyjnego i uciąć spekulacji na mieszkaniach. Więc miejmy tego świadomość, że deweloperzy, którzy płacili na kampanię pana Mentzena, nie płacili na nią za darmo. To jest też tak, że ciągle słyszymy, że nie ma pieniędzy. Tak? Pieniędzy nie ma i nie będzie. To była mantra, którą poprzedni rząd Platformy powtarzał i powtarzał i którą znowu słyszą ludzie teraz. Słyszą ją pracownicy budżetówki, słyszą ją nauczyciele, słyszą ją urzędnicy, wychodzą kolejni ministrowie rządu Tuska i mówią, no niestety nie mamy dla was kasy. Dostaniecie nie podwyżkę w przyszłym roku. Nie dostaniecie żadnej realnej podwyżki, bo pieniędzy nie ma. Otóż warto, żebyśmy to sobie powiedzieli jasno, że pieniądze rząd ma natomiast na rozdawnictwo dla najbogatszych. Nie wiem, czy słyszeliście ostatnio historię o firmie Barlinek. To jest firma, która bardzo się polsko nazywa, ale w rzeczywistości należy do holdingu, który został zarejestrowany poza granicami Polski ze względów podatkowych. I ten holding ma inwestycje w różnych krajach. Między innymi ma inwestycje za naszą wschodnią granicą. Tam podczas działań zbrojnych jedna z ich inwestycji została zniszczona. No i co się teraz dzieje? Holding, który zarejestrował się za granicą, żeby tam się rozliczać podatkowo i który inwestuje za naszą wschodnią granicą, żeby obniżyć sobie koszty. Jak przydarzyło się coś niekorzystnego, to przyszedł z wyciągniętą ręką do polskiego rządu i przyjął go nie kto inny, tylko pan minister Paszyk. Ten sam minister Paszyk, który przepychał z uporem godnym lepszej sprawy dopłaty dla kredytów, teraz oświadczył, że rząd pomoże biednemu polskiemu przedsiębiorcy. Tak biednemu, że musiał zarejestrować swoją firmę poza Polską, żeby tam płacić podatki. I oni uważają, że to jest okej, że można z jednej strony rozdawać miliarderom pieniądze z budżetu, a z drugiej strony zupełnie na poważnie, z pokerową twarzą mówić nauczycielom, że nie będzie pieniędzy na podwyżki. Że można rozsypywać pieniądze tym, którzy mają ich i tak dużo, a ludziom, którzy pracują dla polskiego państwa, ledwo wiążą koniec z końcem, mówić, w kolejnym roku realnych podwyżek nie dostaniecie. Otóż myślę, że tej jesieni establishment przekona się, że się myli. Przekona się, że się myli, bo naprawdę wkurzyli ludzi. Przygotujcie się na to, że tej jesieni pracownicy budżetówki, pracownicy, którzy pomagają innym ludziom, pracują dla polskiego państwa, nauczyciele, wychowawcy z przedszkoli, oni wyjdą na tę ulicę i zażądają sprawiedliwości, bo naprawdę, jeżeli chodzi o płacę pracowników państwowych, jeżeli chodzi o płacę w budżetówce, to miarka się przebrała.
Ale zwróćcie uwagę, że o tym też nie usłyszycie od nacjonalistów. Nie usłyszycie od nich ani o tym, że ludzie, którzy ciężko pracują dla Polski, są marnie wynagradzani. Nie usłyszycie od nich o tym, że trwa rozdawnictwo pieniędzy z budżetu dla wielkiego biznesu, chociaż podobno tacy są wolnorynkowi. Chociaż podobno takim się nie podoba to, żeby państwo ingerowało w gospodarkę. Ale w tej sprawie wczoraj, kiedy trwała o niej dyskusja, oni byli cicho, jak mysz pod miotłą. Liderzy Konfederacji ekscytowali się stadionową patusiarnią, która przechodziła po ulicach miast. I jak wiemy, doszło już też do incydentów z przemocą. Na to mieli czas. Ale żeby rozmawiać o tym, czy nie marnujemy polskich pieniędzy, rozdając je miliarderom, którzy nie inwestują w Polsce, tylko poza Polską, tym się jakoś nie zainteresowali. I to też nie jest przypadek. Ten system nie tylko uderza w pracowników. Ten system wyciskania pracowników najemnych, żeby zasilić jak najbardziej ten 1-2% najbogatszych, jest nie tylko niesprawiedliwy. On jest też dla Polski antyrozwojowy. On na dłuższą metę Polsce szkodzi. Bo jeżeli będziemy mieli marnie opłaconych nauczycieli w szkołach, to nauczyciele będą uciekali.